Eventy świąteczne i eventy zimowe, po polsku i po angielsku, czyli ho, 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 let's go! W grudniu w mojej branży przychodzi ten moment, kiedy odbywają się eventy świąteczne, ale coraz częściej eventy zimowe. I teraz, dlaczego mówimy eventy zimowe? Prowadząc takie wydarzenia w języku angielskim, coraz częściej dostaję informację, że w firmie jest dużo osób z zagranicy, które posiadają inne wierzenia i tradycje. Dlatego takie wydarzenia są nazywane eventami zimowymi, czyli konkretnie na przykład nazywamy je Snow Events, Winter Events albo Magical Winter Wonderland. Dbam wtedy o to, aby prowadząc takie wydarzenia, wszystkie elementy, łącznie z quizami integracyjnymi i zabawami, miały motywy zimowe, neutralne, związane właśnie z tym zimowym czasem, a nie do końca powiązane konkretnie z Bożym Narodzeniem. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że ten czas zimowy, te zimowe wydarzenia powinny inspirować do tego, aby delikatnie zwolnić i po prostu, co najważniejsze, spędzić miło czas w towarzystwie waszych przyjaciół z pracy. So I would like to say best wishes for everybody for this amazing winter time. Have fun and eat a lot of good food. Definitely don't forget to eat a lot of amazing tasty food. Cheers.